Jeśli życie jest walką, jakim jesteś wojownikiem? Czy trenujesz, gdy nikt nie patrzy? Czy ćwiczysz ducha, by nie uciekać, gdy przychodzą ciosy? Przecież nie ćwiczysz po to, by było łatwo. Ćwiczysz po to, by nie poddawać się, gdy robi się trudno. W stoicyzmie walka to nie tylko obraz, to rzeczywistość. Życie wymaga od nas odporności, elastyczności i siły wewnętrznej. Nie jesteś tu, by się poddawać. Nawet jeśli coś cię przygniotło, wstań i kontynuuj. Każde wyzwanie jest częścią treningu. Pytanie nie brzmi, czy upadłeś. Pytanie brzmi, czy wstałeś?